Ciąg dalszy serii, jednak zanim przejdę do rzeczy, raz jeszcze powiem, jakimi kryteriami się tutaj kieruję, bo sądząc po komentarzach ten jeden raz to za mało. Pod uwagę biorę kolejne projekty z top sto, z pominięciem oczywiście stabli. Oceniam je w kontekście zajmującego, zajmowanego miejsca i kapitalizacji, natomiast z racji tego, że na liście przeplatają się memy z projektami użytkowymi, no to oceniam je niezależnie od kategorii, a może raczej biorę te kategorie pod uwagę tak by było względnie sprawiedliwie, bo mimo że trudno dać memowi najwyższe noty, no to jednak równie bez sensu byłoby dawać każdemu z nich ocenę najniższą. Projektów nie oceniam przez pryzmat poprzedniej dziesiątki, także zaczynamy tutaj od Chainlinka. Otóż Chainlink to zdecentralizowana platforma obliczeniowa obsługująca weryfikowalną sieć, tworzy niezbędną dla gospodarki tokenizowanych aktywów infrastrukturę dostarczającą dane, zapewniającą także interoperacyjność i bezpieczeństwo R W A na dużą skalę, także jeden z głównych kandydatów do kolejnych E T F-ów w mojej ocenie i chyba także jeden z tych projektów, które od poprzedniego cyklu znacząco się rozwinęły. Tutaj no, wydaje mi się, że ocena A będzie jak najbardziej adekwatna. Polkadot. Polkadot jest projektem technicznie niezłym, miała swoje pięć minut, choć mam wrażenie, że tych pięciu minut optymalnie nie wykorzystała. To znaczy przed nami co prawda Polkadot dwa zero, a więc aktualizacja, która w dużej mierze ma jedynie głównie tutaj poprawić szybkość i zmienić sposób, w jaki udostępniana jest przestrzeń na łańcuchu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę bardziej szczegółowe dane, to dojdziemy do wniosku, że market cap przekłamuje to, co na projekcie się dzieje i o ile wcześniej mogliśmy przyrównywać Polkadot do kosmosu, o tyle teraz robi się już coraz trudniej. Także jeżeli chodzi o moją ocenę końcową, to będzie to C, przy czym jest to takie mocne C. W zasadzie można by powiedzieć, że między C a B, bo nie ma tutaj tragedii, jeżeli chodzi o Polkadot. Mimo wszystko y, warto także zwrócić uwagę na to, że generalnie cała ta lista jest dosyć mocno surowa, bo nie mam ochoty się tutaj patyczkować z tymi projektami, w związku z czym y, każdy z tych projektów oceniam niejako przez pryzmat właśnie jego kapitalizacji. Lecimy dalej, dalej na liście mamy Tron. Tron, co prawda nie lubię tego projektu, jednak nie sposób mu odmówić, że trzyma się całkiem nieźle, a na tle łańcuchów nowej generacji nie wypada aż tak blado. No i powiem szczerze, że nie wiem, czy w ogóle którykolwiek z moich widzów trzyma T R X-a w swoim portfelu, bynajmniej nic takiego nie słyszałem, ale T R X mimo wszystko robi swoje, także tutaj będzie ocena B, przy czym to B jest takie dosyć słabe, można by tutaj powiedzieć, że jedynie delikatnie stawiam Trona nieco wyżej nad Polkadot. Dalej oczywiście mamy Bitcoin Cash, jest to fork B T C, miał on być w zasadzie takim bitcoinem służącym płatnościom, gdyż część społeczności opowiadała się za pierwotną funkcją bitcoina, część miała na niego zupełnie inny pomysł, wszystko fajnie, tylko że nikt bitcoinem Cash nie płaci, a poza tym nie ma tu nic poza taką absurdalną kapitalizacją, więc w gruncie rzeczy paradoksalnie B C H, który miał być blockchainowym pieniądzem, stał się aktywem przechowującym wartość, jak na ironię, podobnie jak oryginalny Bitcoin.
Różnica tutaj jest taka, że rynek nawet nie potrzebuje Bitcoin Cash, także w mojej ocenie trup. Ocena E. Near. Near generalnie y, bardzo fajnie się rozwija, co prawda daleko mu do czołówki, ale przypomnijmy, że projekt ten jest obecny na rynku dopiero od dwa tysiące dwudziestego roku. Ma to ręce i nogi, tak więc moim zdaniem spora szansa, że projekt jeszcze w aktualnym cyklu wskoczy między Chainlinka i D O T. W każdym razie tego mu życzę. No i końcowa ocena w tym wypadku będzie B. Dalej oczywiście Polygon. Polygon ma pod górkę, nie da się tego ukryć, że S E C się do tego projektu niejako przyssał, podobnie zresztą jak do wielu innych i wydaje mi się, że zła prasa niejako stłumiła wzrosty na Polygonie, zanim te w ogóle się zaczęły. Zresztą zobaczcie, jak wolno zbierała się po tym wszystkim B N B. E, tutaj mamy bardzo podobną sytuację, tyle że Polygon jeszcze tak na dobrą sprawę nie odbił. Arbitrum oczywiście to nie jest, ale ewidentnie tutaj będzie ocena A. Pepe. Podobna sytuacja co w przypadku Dogecoina, tyle że tam społeczność ewidentnie liczy na newsy, tutaj nie spodziewałbym się niczego nieoczekiwanego, choć zdaję sobie sprawę, że nieoczekiwane jest przeważnie i niespodziewane. Pomysł lepszy, jeżeli chodzi o Pepe, jednak pamiętajmy, że Dogecoin jest jednak memowym prekursorem, no i tutaj także trzeba by troszkę zrozumieć, że po prostu Dogecoin już trochę lat ma. Jeżeli chodzi o Pepe, no to ja zdaję sobie sprawę, że Pepe radzi sobie dobrze, jeżeli chodzi o cenę, natomiast my tutaj nie, nie oceniamy jakby tego, jak dana kryptowaluta wypada pod kątem cenowym, pod kątem wzrostów, tylko po prostu oceniamy sam projekt. Tak więc końcowa ocena w tym wypadku będzie D, bo od mojego ostatniego wideo na temat Pepe tutaj nic w zasadzie się, jeżeli chodzi o ten projekt, za bardzo nie zmieniło. Uniswap. Uniswap to D E X, który jako pierwszy udowodnił, że w ogóle da się jakkolwiek konkurować ze scentralizowanymi giełdami. Mnóstwo obsługiwanych łańcuchów, potężne ilości listowanych tokenów i obroty zawstydzające niektóre z największych ceksów na rynku. Nie jest to może najlepsza zdecentralizowana platforma tego typu, ale jednak Uniswapa szanować trzeba, szanować należy, ocena końcowa B. Następny na naszej liście jest Litecoin. Co dalej z Litecoinem? Jeżeli pominiemy fakt, że ma on pewną taką wartość kolekcjonerską, jest wykorzystywany w różnych miejscach jako środek płatniczy, no to patrząc na zablokowane środki, liczbę deweloperów i generalnie aktywność, dojdziemy do wniosku, że jest to taka odrobinę mniej martwa wersja Bitcoin Cash właśnie za sprawą płatności. Tak czy inaczej nie zamierzam niczego na siłę usprawiedliwiać. Niektóre stare projekty powinny już w mojej ocenie zniknąć z top sto i zrobić miejsce nowym projektom. Mnóstwo protokołów zasługuje na te miejsca dużo bardziej.
Na samym końcu mamy I C P, a więc projekt, o który generalnie pytacie chyba na moim kanale najczęściej, więc zdaję sobie sprawę, że część osób najpewniej się teraz obrazi. I C P to jest taka kolejna w cudzysłowie super sieć z fanatyczną społecznością na miarę Pulse Chain i najpewniej to jej członkowie będą komentować to wideo najczęściej, ale jednak fakty pozostają faktami, a smutna prawda jest taka, że prędzej spotkacie się z Windowsem Millennium na zajęciach informatyki w szkole podstawowej niż z przypadkami użycia I C P. I faktycznie pod względem technicznym projekt jest ok. Również deweloperzy pozostają tutaj aktywni, a I C P nie sposób przyrównać do Litecoina czy Bitcoin Cash, jednakże po aktualnych prawie sześciu miliardach kapitalizacji można by oczekiwać nieco więcej niż na Metisie z dolnej połowy top dwieście. Tak więc tutaj te dane wyglądają dosyć podobnie. No i oczywiście nie wykluczam tego, że jeżeli projekt będzie się rozwijał, to w przyszłości coś tutaj może się zmienić, coś może tutaj ruszyć. Do tego protokołów na I C P brak, więc ja się pytam, co Wam robaczki po superchainie, którego nikt nie używa. No tutaj to wszystko pozostawiam, y, do Waszej analizy. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że moje opinie okażą się dla Was przydatne, szczególnie na tym etapie rynku, gdy to małymi krokami zbliżamy się do bull marketu, a co za tym idzie również i do sezonu na alty. Z góry dzięki za wyzwiska słane w komentarzach. Z taką sławą czuję się trochę jak Taylor Swift, a najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że odpalając moje wideo i obmyślając epitety wyrażające bezgraniczną miłość w stosunku do ulubionej kryptowaluty, najpewniej przyczyniacie się do rozwoju mojego kanału bardziej niż niejeden widz. Także raz jeszcze wielkie dzięki za pomoc, a widzów serdecznie pozdrawiam. Oczywiście jeżeli chodzi o hejterów, no to sądzę, że mimo wszystko powinniście mi podziękować. Do usłyszenia, cześć!